Audioplex, instrukcja montażu zadaszenia z płyt poliwęglanowych trapezowych lub falistych na konstrukcji drewnianej. Zapraszamy do oglądania. Płyty trapezowe i faliste najczęściej stosujemy przy zadaszeniach przyściennych jednospadowych, dwuspadowych oraz jako elementy doświetlające, zastępujące miejscowo blachę dachową. W naszym przypadku zajmiemy się zadaszeniem konstrukcji drewnianej przyściennej jednospadowej. Do pokrycia zadaszeń wiat, altan lub pergoli proponujemy płyty poliwęglanowe komorowe, faliste, trapezowe, a także płyty lite. Płyty dostępne w naszej ofercie dzielimy na uniwersalne 76 na 16 trapezowe, jak i faliste oraz przemysłowe o profilu T18, T35, T50. Na naszej stronie znajdują się zwymiarowane rysunki każdego profilu. Płyty przemysłowe z poliwęglanu profilowanego dopasowane są idealnie do przekrojów blachy trapezowej. To innowacyjne rozwiązanie pozwalające uzyskać doświetlenia najwyższej przejrzystości. Są wytrzymałe na uderzenia, gradoodporne, odporne na starzenie przez zastosowanie filtra UV oraz wysoką bądź niską temperaturę. W naszej ofercie znajdują się płyty faliste i trapezowe w dwóch kolorach: transparentny, czyli bezbarwny, oraz dymiony w brązie. 76 na 16 to płyta o profilu typowo uniwersalnym i jest najczęściej stosowana w przydomowych konstrukcjach. Oferujemy płyty o szerokości 90 cm i długości 2, 2,5 oraz 3 metry. Zadaszenie z płyt falistych i trapezowych wymaga zastosowania konstrukcji opartej na krokwiach i łatach. Zacznijmy od składowania. Płyty z przeźroczystych tworzyw takich jak poliwęglan falisty lub trapezowy muszą być składowane w zacienionych miejscach lub szczelnie przykryte przed promieniami słonecznymi. Niestosowanie się do tych zaleceń spowoduje występowanie efektu kumulacji ciepła i w rezultacie do uszkodzenia paneli. Potrzebne akcesoria z naszej oferty. Płyty poliwęglanowe. Pianka samoprzylepna VPE szerokości 50 mm, dźwiękochłonna. Śruby z podkładką gumową. Podkładki dystansowe dopasowane do kształtu płyty. Obróbka blacharska. Narzędzia potrzebne do wykonania pokrycia. Miarka i marker. Taker lub młotek i gwoździe. Piła tarczowa lub kątówka. Wiertarka lub wkrętarka. Wiertło o średnicy 8 mm. Silikon dekarski. Do montażu potrzebujemy minimum dwóch osób. Nie wolno stawać bezpośrednio na poliwęglanie. Do pracy na zadaszeniu należy stosować łaty z desek.
Przy ciemnym drewnie lub malowaniu na ciemny kolor polecamy pokrycie górnej części konstrukcji jasną farbą. Przedłuży to żywotność poliwęglanu. Dachy z płyt trapezowych lub falistych należy zawsze projektować z pochyleniem minimum 10 stopni. Ułatwia to prawidłowe odprowadzenie wody deszczowej. Drewno na konstrukcję powinno być proste, nieposkręcane, suche oraz zaimpregnowane. Optymalny rozstaw krokwi to 100 do 120 cm. Przy płytach 76 na 16 łaty nie powinny być rozstawione szerzej niż 40 cm. Nasze zadaszenie ma wymiar 3 metry na 6,7 metra. Pomiędzy konstrukcją a poliwęglanem stosujemy dźwiękochłonną uszczelkę VPE o grubości 3 mm i szerokości 50 mm, która niweluje odgłosy podczas zmiany temperatur. Uszczelka jest samoprzylepna, więc przed montażem łaty powinny być gładkie, suche i odtłuszczone. Jeżeli nie można uzyskać odpowiedniej powierzchni, sugerujemy pomóc sobie takerem lub gwoździami. Nasze zadaszenie zbudujemy, łącząc dwie płyty po spadzi. Do cięcia płyt należy stosować piły o drobnych zębach lub kątówkę z tarczą do cięcia metalu. Docinając, musimy pamiętać, że minimalna wielkość zakładki to 25 cm przy pochyleniu 10 stopni, minimum 20 cm przy 22 stopniach, a minimum 10 cm przy 75 i więcej. Odpowiedniej wielkości zakładka spowoduje niecofanie się wody, czyli szczelność zadaszenia. Docinanie na długość ma charakter estetyczny. Zamiast docinać, możemy pozostawić oryginalną długość płyt i zastosować większe zakładki. Wiatr jest ważnym czynnikiem, który musimy wziąć pod uwagę na początku układania płyt. Układamy je na zakładkę, zaczynając od dolnego rzędu w kierunku odwrotnym od najczęściej wiejących wiatrów. W naszym przypadku zaczniemy układać od lewej strony. Ważne, by płyty były ułożone warstwą UV-odporną ku górze. Jest to strona, na której znajdują się naklejki lub wytłoczony napis. Przy układaniu płyt na zadaszeniu stosujemy dopasowane do ich kształtu podkładki dystansowe. Ich rola to wzmocnienie konstrukcji oraz przykręcenie płyty przez górną falę poliwęglanu. Przykręcanie płyty profilowanej w dolnej fali spowodowałoby możliwość przeciekania na śrubie z powodu zatrzymywania się w niej brudu, śniegu lub lodu. Podkładki posiadają specjalne otwory na śrubę, do których musimy się przewiercić przez płytę. Stosujemy wiertło o 3 do 4 mm większe od średnicy śruby. W przypadku płyty falistej montaż wygląda tak samo, zmienia się jedynie kształt podkładek dystansowych. Nasze podkładki można wcześniej przykręcić do łaty za pomocą specjalnych uszek. W naszej opinii prostsze rozwiązanie to, gdy jedna osoba na dole wsuwa je od spodu, podczas gdy druga wierci, będąc na górze konstrukcji.
Od dołu, od elewacji oraz na łączeniu płyt podkładki montujemy na każdej fali. W pozostałych miejscach na co drugiej, zaczynając od brzegu. W pierwszej płycie wiercimy i wkręcamy tylko w miejscu podkładek, które nie będą przykryte dwiema płytami. Dopiero po nałożeniu kolejnej płyty przewiercamy się przez dwie warstwy i dokręcamy śrubami pozostałe podkładki. Resztę płyt na dolnym rzędzie montujemy zgodnie z poprzednimi, nakładając na siebie, wiercąc i dokręcając śruby. Uwaga, z powodu rozciągliwości termicznej poliwęglanów nie stosujemy żadnych uszczelniaczy czy silikonów na pionowym czy poziomym łączeniu płyt. Górny rząd rozpoczynamy analogicznie jak pierwszy. Miejsce zachodzenia na siebie płyt należy połączyć podkładkami i śrubami na każdej fali. Przy zakładkach należy wiercić w odległości większej niż 5 cm od brzegu płyty. Tym samym sposobem montujemy pozostałe elementy zadaszenia. Na koniec proponujemy zastosować obróbkę blacharską, którą uszczelniamy silikonem od góry. Stanowi ona dodatkowe zabezpieczenie i ochronę przed przeciekaniem. Gratulacje! Twoje zadaszenie jest gotowe. Oferujemy również systemy rynnowe. Jeśli rozważają Państwo ich montaż na zadaszeniu, prosimy uwzględnić w konstrukcji odpowiednie wysunięcie płyt z przodu zadaszenia poza krokwie. Tak, by woda wpadała bezpośrednio do rynny. W naszej ofercie posiadamy tworzywa dla budownictwa, m.in. poliwęglan lity, komorowy czy trapezowy oraz wszelkie akcesoria związane z montażem, gotowe altany do samodzielnego złożenia oraz wiele innych tworzyw budowlanych, reklamowych czy technicznych. Zamówienia realizujemy przez dowóz do klienta pod drzwi. Możliwa jest opcja odbioru osobistego w jednym z naszych magazynów przeładunkowych. Dziękujemy i zapraszamy na www.audioplex.pl.